Hurtownia MartecAutomotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.
Cześć, jesteśmy na Bike Expo, największych targach rowerowych w Polsce w 2025 roku. Jeżeli oglądasz ten film później, to jest kwiecień 2025. Prezentujemy tutaj bardzo innowacyjną, wysuwaną platformę, która się świetnie sprawdza w samochodach typu busy, campervany lub wszystkie pojazdy, które mają drzwi otwierane typu skrzydłowego. Jak działa ten bagażnik? Wysuwa się na 50 cm. Tutaj są takie grzybki. Podciągamy je do góry i platforma w bardzo prosty sposób wyjeżdża nam, dzięki czemu możemy otworzyć drzwi samochodu, drzwi skrzydłowe. I ta sama operacja, żeby to zamknąć. Bardzo ważne i niezwykle efektowne są tutaj lampy LEDowe wysokiej jakości, mini LEDy. Wszystkie światła tutaj są na LEDach, także kierunkowskaz. Ten pasek, mamy też dużo zapytań, czy on pełni też funkcję stopu. Nie, to jest pasek taki jakby będący częścią świateł pozycyjnych. Dodaje dodatkowego takiego fajnego sznytu i również wpływa na większe bezpieczeństwo na drodze, bo naprawdę bardzo dobrze widać ten bagażnik nawet z daleka. Bagażnik SL3 ma możliwość złożenia do dużo mniejszych rozmiarów, dzięki czemu troszkę niwelujemy jego podstawową wadę, którą jest dosyć duża masa, bo około 22 kg, ale dzięki temu, że się składa do mniejszych rozmiarów, również tutaj ta rurka, można ją tutaj położyć i wygodnie go przechowywać na przykład na ścianie za pomocą dedykowanego, oryginalnego wieszaka, też marki Spinder. Tym bagażnikiem można zabrać bardzo duże rowery, nawet o rozstawie do 135-140 cm, dzięki temu, że możemy tutaj rozsunąć te podpory pod koła. O, także tworzy nam się naprawdę duża platforma, zdolna zabrać trzy duże, ciężkie rowery. Maksymalna ładowność w sumie to jest 60 kg. Można troszkę przekroczyć, ale oczywiście z umiarem, żeby nie przeholować za dużo.
Ewentualnie bardzo ostrożnie prowadzić samochód, żeby nie było tutaj zbyt dużych sił dynamicznych, które nadwyrężają tutaj różne elementy, ale i tak ona jest bardzo wytrzymała. Myślę, że nie ma coś, o nic nie trzeba się martwić. Co jeszcze można powiedzieć o tej platformie? Że do niej dostępna jest rampa najazdowa. Jeżeli mamy ciężkie rowery, nie musimy ich podnosić i wrzucać na platformę, ale po prostu wygodnie wjechać sobie za pomocą takiej rampy. Jest do tego też bagażnika, który jest bazowo na 3 rowery, również dostępna dostawka na czwarty rower, mniejszy do 15 kg. A także ciekawą opcją do tego bagażnika jest możliwość dokupienia boksu towarowego, boksu bagażowego, który montujemy tutaj na tej platformie po demontażu podpór pod koła i tych wsporników do ramy, czyli takiego rozszerzenia do transportu rowerów. Możemy zamontować boks, który ma symbol BX1. Jest to bardzo duży boks o pojemności 550 litrów. Jest ogromny, ma miękkie ścianki, dzięki czemu można go złożyć do takich małych rozmiarów, jeśli chodzi o wysokość. Z jednej strony ma kółeczka, z drugiej strony rączkę, łatwo go transportować, schować sobie do garażu. Bardzo, bardzo funkcjonalny jest ten boks. Dużo można, oczywiście miękkie ścianki definiują nam tutaj konieczność, żeby nie przewozić wartościowych rzeczy, bo można oczywiście przeciąć coś takiego, ale każdy boks można otworzyć i też ten, który jest całą skorupą z ABS-u, to jest tylko cienkie, cienkie tworzywo sztuczne, więc żadna różnica tak naprawdę. Podsumowując, platforma Spinder SL3, platforma wysuwana, najlepiej sprawdzająca się w samochodach, które mają drzwi skrzydłowe, w karawaningu, do busów, do campervanów. Też był taki samochód, <laughs> jest cały czas Dacia Logan MCV, ona miała też nawet drzwi takie otwierane skrzydłowe, więc osobówka czy też mały samochód dostawczy też takie drzwi może mieć. Spinder SL3 z rozszerzeniem typu Box BX1, z rozszerzeniem na czwarty rower. Serdecznie polecam i pozdrawiam.
Hurtownia MartecAutomotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.